A co mi tu spacerowało? O. I gdzie to poszło? Nie no, zaraz, zaraz. Przecież tu jest płot. Halo. No pięknie. Widzę, że płot został już zaakceptowany. A to zobaczcie, nie wiem czy to chyba kilka odcinków temu zastanawiałem się, co mi chodzi po dachu. A tutaj zagadka troszeczkę się rozwiązuje. Bo to coś, co łazi, to po prostu mieszka w naszej stadience. Wchodzi sobie przez tą dziurawą dachówkę na stryszek. Czyli pewnie jakaś łasica albo kuna. Tak bym zakładał. Dzień dobry. No to ja idę na obiecany w poprzednim filmie spacer do trochę innego niż zwykle lasu. No i doszedłem do naszej kapliczki. Naszej, bo to jest chyba ta kapliczka, która jest najbliżej od nas. A tam jest nasz domek, tylko chyba go już za tą mgłą i tym śniegiem nie widać. No i to chyba jeszcze jest fragment lasu prywatnego. No i gdzie teraz? W górę czy w dół? Nie, w sumie i tu, i tu jest w dół. A pójdę w prawo. Szkoda, że idę sam, bo tutaj można by było fajnie pociągnąć za gałązkę. Tak, tu jest rzeczka, tu są jakieś mokradła. Tu jakiś człowiek uznał, że jest to idealne miejsce. Jakiś warsztat samochodowy, sądząc po ilości plastikowych zderzaków. A tu jest woda. Ale pięknie.
Jestem już dużo wyżej niż poziom naszego siedliska. Myślę, że z 50 metrów spokojnie. I to od razu widać. Tego śniegu tu jest trochę więcej. O, doszedłem do jakiejś całkiem szerokiej drogi. Na mój gust myślę, że powinienem iść w lewo. Uff, proszę. Podszedłem w górę. No, jestem sporo wyżej niż siedlisko. No i na tej wysokości to po prostu jestem w chmurach, w mgle. Ślicznie. Choć niewiele widać. A ta zastygła. O, wystraszyła się. O, i tutaj blisko. O, kurde. Widzicie, powinienem rozładować tą przyczepkę. Szczególnie, że ta plandeka przydałaby mi się bardzo, żeby przykryć tamte bale, które mam, bo one niestety najlepiej przykryte nie są. No ale nie będę tego robił, bo to wszystko jest w śniegu i mi zamoknie. Słuchajcie, to co teraz zrobię, nie wiem, czy wam w ogóle już... <laughs> Ja mówiłem o tym świdrze, widzieliście go na pewno na naszych filmach. Powiem wam, że z czasem wydaje mi się, że to jedna z bardzo potrzebnych rzeczy na wsi. Bo jednak taki świder to jest super sprawa, można łatwo wywiercić otwór, a szczególnie w takiej glinie. A nie kosztuje to dużo. Więc będę wiercił tutaj otwór i już wam mówię dlaczego. Chodzi mi o to, że w tej chwili tu na siedlisku mam chyba najgorsze warunki, jeśli chodzi o ilość wody. Tak padało od 3 dni. Śnieg, będzie sypał jeszcze śnieg. Więc ja sobie tutaj zrobię takie otwory sondażowe. Postaram się je zrobić w każdym rogu domu i troszeczkę jeszcze tak dalej od domu.
Tak, żeby zobaczyć, żeby móc kontrolować i sprawdzić, jak wygląda tutaj wokół domu ten poziom wód gruntowych. No, żeby do tego się dostosować i pomyśleć, jak zrobić tutaj odwodnienie. Czy wystarczy zrobić tylko odwodnienie na przykład przy samych fundamentach? Czy niestety to odwodnienie potrzebne jest też częściowo w środku domu? No i czy nie jest na przykład potrzebna dodatkowa jeszcze linia, powiedz 2-3 metry od domu, tu trochę wyżej. Oj. Także zrobię sobie takie otwory. No i będziemy kontrolowali ten poziom wody. Także ja się bawię w świder. Chyba nie będę wam tego pokazywał jak wiercę, bo już macie tego wiercenia wystarczająco dużo z ostatniego filmu o płotku. Oj. No niestety, tu nie wykopię. Tu nie wykopię, bo tu jest za dużo gruzu. Ale zobaczmy tu. No to tak, zrobiłem 6 takich otworów sondażowych. Dołek ma 90 cm. A poziom wody urósł do 25, prawie 30 cm. Będę to musiał sobie jakoś notować, żeby kontrolować, jak to się zmienia, bo ta woda na pewno jeszcze urośnie, ten poziom urośnie. Dołek jest płytszy na 70 cm, bo nie miało sensu kopać. A woda jest na 50, czyli już 20 cm tej wody tu się pojawiło. No to zobaczmy jeszcze z tej strony. Trochę to się pozwalało tych nawisów. Ten tylko czeka na sposobność, żeby to samo zrobić na mnie, na głowę. Dobra, ten dołek. A tu pewnie jeszcze wody nie ma. A nie, już jest. A wykopałem go raptem 15 minut temu. Pokazuję. Dołek ma 90 cm. A, woda się pojawiła, ale to jest taka woda na dnie. No i świeżo wykopane dołki w domu.
A tu jest sucho. Okej, świeżo to jest wykopane, ale jestem 90 cm w głąb i jest suchutko. Tyle dobrze. No dobra, to mamy to zrobione. To jest woda wybrana ze studni czwartego dnia od jej czyszczenia, czyli to jest takie drugie wybranie tej wody do dna. To jest trzecie wybranie wody do dna i to jest dzisiejsze. Nie wiem, czy to tak widać, no ta pierwsza to na pewno była bardzo zarzucona, ale te dwie następne już są lepsze. No ta ostatnia naprawdę wygląda dobrze. Tak, wody w strumieniu jest już zdecydowanie mniej, ale zaraz będzie znowu dużo. Nie wiem, czy to widać, ale po prostu idą ciężkie chmury. W ogóle nie widać tam, generalnie w tle powinny być jeszcze drzewa z lasu. O, tu może trochę. Zobaczcie, widać drzewa i za nimi nic. Po prostu jedna wielka mgła i jedna wielka śnieżyca, która nas czeka. Dzień dobry. W nocy nieźle zaśnieżyło, a jest to taki mokry, ciężki śnieg, bo temperatura jest na zerze. Gałęzie się poopuszczały, w tym również gałęzie na namiot, szczególnie tamta jedna, już ją wstrząsnąłem, oparła się dość mocno o namiot, ale szkód nie ma. Śniegu za bardzo na dachu też nie, bo paliłem długo. Więc ten śnieg się topił. Musiało gdzieś pozrywać druty, bo od wieczora nie mam prądu. No i trochę widzę szkód, to ten śnieg narobił. O i na przykład tutaj położyła się jedna osika. O, a tu się złamało chyba. O kurde. I to dużo większe drzewo. Co to jest? Cześnia chyba.
Całe szczęście, że lodówkę mam również w opcji na gaz, więc ją włączyłem na gaz i nie zmarnuje się jedzenie, które tam mam, bo się zabezpieczyłem przed śniegiem. Oj, widzę, że i tu są też straty. Spadła gałąź. Też jakaś gałąź spadła. <laughs> Ładnie wygląda płotek, prawda? Moje poszarpane przeze mnie drzewka wyglądają troszkę lepiej, jak są ośnieżone. <laughs> Przejdę się do drogi. Zobaczę, czy to nie jest tak, że ja mam gdzieś tylko przerwaną linię. A tu są moje druty wygięte. Ale wydaje mi się, że z tego, co tutaj widzę, że ta linia u mnie to nie jest przerwana. Oj, no malowniczo wyglądasz, ale jak będę chciał przejechać samochodem, to będziesz mi przeszkadzało. A zresztą zaraz się złamiesz. Dobrze, że mam łańcuchy, bo bez łańcuchów to tutaj bym nie wyjechał.
30, jak nic. A to są świeże tropy. Cóż to tutaj maszerowało? Wydaje mi się, że to coś większego niż sarna. Raczej są jelenie. Tak, ewidentnie, zobaczcie. A tutaj nasz strumień, ten boczny, w dalszym ciągu ma poziom wysoki i rozlał się na łąkę. Trzeba to będzie poprawić, bo jak tego nie zmienimy, to po prostu to koryto się przesunie. I z czasem strumień będzie płynął tędy.
W sumie ja wiem, po co to poprawiać. Czyżby jelenie dobierały się do trawy? Chyba tak. Albo miały tu jakieś spotkanie. Tak, no. Widać, że jest to przez nie rozkopane. Słychać w tle traktor. Pewnie ktoś odśnieża. Ja też będę musiał założyć łańcuchy. Chciał założyć łańcuchy do samochodu i pojechać do drogi z powrotem, przetrzeć trochę tą drogę. Bo ten śnieg jest mokry, ciężki. Natomiast ma być jakiś duży spadek temperatury po południu. Patrzyłem na wykresie, no to po prostu w przeciągu godziny ma się z zera zrobić -5, a odczuwalna nawet -10. Więc tak myślę, że lepiej, żebym ten szlak przetarł teraz, niż potem zerwał zderzak na zamarzniętym śniegu. Ślicznie. No cóż, za moment minie 24 godziny, jak nie ma prądu i nie ma też internetu. No to co będę siedział w przyczepie, jak jest taka ładna pogoda? Ciemno, nic nie widać. Jak jest taka ładna pogoda, pełno śniegu, na zewnątrz jest jakieś -3 stopnie, więc idealny moment, żeby zrobić ognisko. Szkoda tylko, że nie przewidziałem ogniska i nie mam kiełbasy. Ale może coś wymyślę jeszcze. Jakiś chlebek z serem. Pomyślę. Ale super. Ognisko takie zimowe to jest fajna rzecz. Posiedzieć przy ogniu i popatrzeć na... A nie, nie ma gwiazd. Posiedzieć przy ogniu to fajna sprawa. Niestety z czasem powaliły się też następne drzewa. Trochę więcej gałęzi w sadzie. No i tutaj duża szkoda, bo wywaliła nam się ta cześnia, trześnia na skarpie za domem i szkoda jej nam bardzo, bo ona ładnie kwitła na wiosnę.
Grunt, że przywrócili mi prąd i internet. Trochę to trwało, bo od piątku, od wieczora do poniedziałku, dopiero do południa. A my się już z wami żegnamy. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się podobało, to będziemy wdzięczni za subskrypcję, za lajka, za komentarz. Dziękujemy i dobranoc.